Never no more, never no more, never will a sucker score, never no more, never no more, never no more, never will a sucker score, never no more. Message recorded, lessons restored, this mental porridge, like lentil porridge, nasty, nasty, be the last drink for medical text to class me, ask me if I had to grip my pad, the riffs I grab would rip and stab the kids that sad, the shit that's drab is flavorless and reckless. Your best this behavior gets. I blaze the hits, displays the shit, a razor gets parlay to miss, and later splits a fillet that I made to hit, a really fat I gave to kids when I punch them. I crunch men at a function.
Ponder on this, I swallow the swift with locution, encompassing the pompous fiends when I escalate my tool shins get split. Men get spindled, swivel, pivoted by my riveting centrifuges. I'm swindling crews, bringing a fist of brews, pulverizing skulls, annihilating trifling dunces.
Cześć, tata. Co ty tu robisz? Nie zgubiłeś jeszcze kluczy? <laughs> Jasne. Tylko że to jest zakład pracy. Zjesz? A która to może być godzina? <laughs> Musi być przed dziewiątą, a, a ty dzisiaj nie masz kwalifikacji? Nie powinieneś być
Słuchaj, to nie ma sensu.
na polu? Co nie ma sensu? <laughs> Jak nie ma sensu? Czy tobie, młody człowieku, że tak powiem, wynocha i na autobus. Jeszcze zdążysz.
Nigdzie nie jadę.
Zbieraj się, proszę cię. Przecież to zależy wszystko od twoich umiejętności, od trenera, czy cię wystawi. No, daj spokój. No nie przesadzaj.
Nie jadę do żadnego klubu.
Janek, co się dzieje?
Nic.
No powiedz mi, co się dzieje?
Nic. To ty mi powiedz, co się dzieje. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie masz pieniędzy na studenta, żeby go posadzić na pół etatu, a chcesz, żebym jechał na mistrzostwa. Torby, kije, koszulki, gajer. Przecież to wciul pieniędzy jest.
Nie wyrażaj się.
A gdzie hotele, podróże?
Ty się zajmij wynikami. Ja na twoje podróże i hotele mam odłożone. Nie zawracaj sobie tym głowy. Czekaj, coś ci pokażę.
Przemyślałem, przemyślałem wszystko. Koryguję reklamę. Zobacz. Litery ciemnoniebieskie i czarna ramka. Z góry i z dołu. A? Widzisz? <laughs> Co jak co, ale ja jeszcze o interes potrafię zadbać.
Potrafisz.
Hmm.
Tata, może... Może byś... Może byśmy kupili parę komputerów, zamontowali internet w punktach, co?
Ale to trzeba nadzorować, zatrudnić informatyków. A ja się na tym nie znam. Jakieś serwery, małpki. <laughs> Co to te małpki są, co? Ta?
Przecież ja ci pomogę, nauczę.
Jesteś młody, wydaje ci się.
No, to lepiej zgrywać ringtone.
Ja ci dziękuję, ja ci dziękuję, że się tym interesujesz, że chcesz mi pomóc, ale to chwilowe kłopoty. Rusza uniwersytet, otwierają nowy kampus, a tam już mam obstalowane nowe miejsce na ksero. Ha? Zła pasa w końcu musi się skończyć.
No dobra też.
Synku, dam ci radę. Jeżeli masz z czegoś zrezygnować, to zaczekaj, aż minie najgorszy moment. Nie? Chyba nie chcesz, żeby Szymczak ci znowu dokopał.
Tato... Tato, tato, posłuchaj mnie.
Dzień dobry, jest u pana... Oj, y, przepraszam. Zamknięte to ja... Y, przepraszam.
Nie, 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 proszę, pro, proszę, proszę wejść. Co prawda zaczynamy dziewiąta trzydzieści, ale dzisiaj jest pani szczęśliwy dzień. Proszę bardzo. Jak to mówią, klient nasz pan. <laughs>
A to nie widać, że zamknięte.
Proszę nie zwracać na niego uwagi. Bawoli wiek. <laughs> Proszę się nie gniewać. Zechce pani wrócić za piętnaście minut? Będzie gotowe.
Dobrze. Dobrze, y, dziękuję.
Dam ci radę. Jak chcesz z czegoś zrezygnować, to zaczekaj, aż gówno, gówno, gówniane, gówno.